Witam Was wszystkich serdecznie. Legia Warszawa oszalała na samo zakończenie tego letniego okna transferowego. W ostatnich dniach sprowadziła czterech nowych piłkarzy i właśnie o nich ten materiał. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym przede wszystkim o tym, kim są nowi piłkarze, którzy trafili do Legii Warszawa oraz co mogą wnieść do drużyny trenera Iordănescu piłkarze, których doskonale znacie. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał poniesie się dalej, dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. I zachęcam też oczywiście do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A teraz przejdę już do meritum. Kilka dni temu nowym obrońcą Legii Warszawa został Kamil Piątkowski, reprezentant Polski, który ma na koncie występy w La Liga czy w Lidze Mistrzów, w której grał jeszcze w poprzednim sezonie, chociażby przeciwko Realowi Madryt. C V genialne jak na warunki Ekstraklasy, a warto dodać, że Piątkowski ma dopiero dwadzieścia pięć lat. To dalej całkiem młody gość z potencjałem sprzedażowym. Ze spraw formalnych Piątkowski podpisał z Legią kontrakt obowiązujący do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego, no a Legia miała zapłacić za niego dwa miliony euro i jest to cena jak najbardziej uczciwa, mając na uwadze, jakie C V Piątkowski ma, no i przede wszystkim jakimi umiejętnościami dysponuje. Bo to obrońca, który na warunki Ekstraklasy bardzo dobrze broni, ma dobre warunki fizyczne, jest całkiem silny, nieźle radzi sobie w powietrzu, a przede wszystkim świetnie wyprowadza piłkę, nie tylko podaniem, ale również prowadzeniem futbolówki, więc to piłkarz, który idealnie pasuje do roli półprawego stopera i to na papierze idealne zastępstwo dla Janka Ziółkowskiego, moim zdaniem nawet lepsze niż Papadopoulos, który ostatnio z Legią Warszawa był łączony. W zasadzie jedyną wątpliwość pozostawia tutaj zdrowie, no bo Kamil Piątkowski ma je dosyć kruche, natomiast jeśli kontuzji nie złapie, to Legia zyska świetnego obrońcę, idealnie pasującego profilem do obecnego systemu gry stołecznego klubu, który w przypadku odbudowy będzie chciał pewnie wrócić za granicę, no a Legia za rok, może za dwa, zwyczajnie na tym zarobi. I szczerze, jeszcze kilka dni temu myślałem, że to będzie właśnie taki największy transfer Legii Warszawa w tym oknie transferowym, no ale Michał Żewłakow i Fredi Bobic stwierdzili, że po prostu rozwalą system. Oficjalnie nowym zawodnikiem Legii Warszawa został Kacper Urbański. Ten Kacper Urbański, który przed rokiem był czołową postacią reprezentacji Polski i występował w barwach Bolonii na boiskach Ligi Mistrzów. W tym oknie transferowym w Polsce było naprawdę bardzo dużo hitów, no ale ten jest moim zdaniem zdecydowanie największym. To trochę transfer w stylu Wisły Kraków Bogusława Cupieja sprzed dwudziestu lat, kiedy to Biała Gwiazda sprowadzała do siebie masowo krajowych reprezentantów. Moim zdaniem to jeden z większych transferów do Ekstraklasy w ostatniej dekadzie. A dodatkowo nie jest to transfer za duże pieniądze. Według informacji Tomasza Włodarczyka Legia zapłaci za Urbańskiego niespełna dwa miliony euro w ratach. Z bonusami kwota tej transakcji ma wynieść maksymalnie dwa i pół miliona euro i przede wszystkim Bolonia ma otrzymać za Urbańskiego pięćdziesiąt procent od kolejnej ewentualnej Sprzedaży, no ale i tak jest to oferta promocyjna. Charakterystyki Kacpra Urbańskiego oczywiście tak szczegółowo, dogłębnie przybliżać Wam nie będę, bo pewnie doskonale znacie go z występów dla reprezentacji Polski. Przede wszystkim świetna technika, dribbling, podanie przeszywające to są takie aspekty, które go wyróżniają i myślę, że to będzie piłkarz, który znacznie podniesie przede wszystkim kreatywność w środku pola Legii Warszawa, której trochę pod nieobecność Elitima brakowało. Jaką rolę może pełnić w Legii Warszawa? No jeśli chodzi o to bazowe ustawienie cztery trzy trzy, którym rozpoczynał sezon trener Iordănescu, myślę, że może grać na obu ósemkach. Natomiast jeśli chodzi o ustawienie trzy pięć dwa, które ostatnio zaczął stosować rumuński szkoleniowiec, no to myślę, że może być to zarówno pozycja numer osiem, jak i ten podwieszony napastnik, grający po prostu nieco wyżej, trochę a la Wahan Biczachczjan z tego spotkania pierwszego przeciwko Hibernian. Myślę, że Kacper Urbański w obu tych rolach może odnaleźć się bardzo dobrze. Także to genialny transfer Legii Warszawa, która zyskuje przede wszystkim świetnego piłkarza, ale również niezłą inwestycję, która w przyszłości może zwrócić się z nawiązką. Kacper Urbański ma przecież dopiero dwadzieścia lat, no i trafia do Legii po to, aby się odbudować po nieudanym wypożyczeniu do Monzy, no i za rok, być może dwa, wrócić do top pięć. Myślę, że jak najbardziej Kacper Urbański ma na to papiery, no i też ma takie ambicje, no a że podpisał z Legią trzyletni kontrakt, no to w przyszłości Legia również na tym zarobić może. Szczerze, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że ten transfer doszedł do skutku, bo z perspektywy Kacpra Urbańskiego no można mieć pewne wątpliwości, czy aby na pewno jest to odpowiedni ruch. Przecież jeszcze przed rokiem był piłkarzem wyróżniającym się na boiskach Serie A i reprezentacji Polski, a teraz wraca do kraju. Natomiast z drugiej strony Ekstraklasa bardzo się rozwija, co pokazuje to okno transferowe. Legia zagra w Lidze Konferencji Europy, no i to też dla takiego chłopaka jest świetnym oknem wystawowym, aby wrócić oczywiście do tej wielkiej piłki, a poza tym czas upływał, no a Urbański dalej był zawodnikiem Bolonii, w której u trenera Italiano w tym sezonie raczej by sobie nie pograł. Także mając na uwadze te aspekty, ten ruch ze strony samego piłkarza aż tak bardzo w obecnej sytuacji nie dziwi, no a mnie osobiście bardzo cieszy, no bo jestem fanem umiejętności Kacpra Urbańskiego, no i też jego talentu, no i na mojej twarzy po prostu pojawia się uśmiech, że będę mógł go zobaczyć na ekstraklasowych boiskach. Legia jednak sprowadziła również dwóch piłkarzy z zagranicy, no i o nich oczywiście trochę więcej. Jednym z nich jest Noah Weisshaupt, a więc dwudziestotrzyletni skrzydłowy z Niemiec, który został do Legii wypożyczony do końca sezonu z opcją wykupu z Freiburga, który reprezentował w zasadzie od trzynastu lat. Najpierw grał w drużynach młodzieżowych, później w zespołach rezerw, no a potem przebił się do pierwszego zespołu. Natomiast w nim tak na dłuższą metę do pierwszej jedenastki nie przebił się. Rozegrał w Bundeslidze co prawda siedemdziesiąt cztery mecze, no ale łącznie było to niespełna trzy tysiące minut. Często wchodził na tak zwane ogony, no a ostatnie pół roku spędził w F C Sankt Pauli, dla którego na poziomie Bundesligi otrzymywał nieco więcej minut. Rozegrał dziewiętnaście spotkań, w których strzelił bramkę oraz zaliczył asystę.
więc nie jest to piłkarz do odgruzowania i warto też zaznaczyć, że ma europejskie doświadczenie. Rozegrał czternaście spotkań w Lidze Europy, oczywiście zwykle wchodząc z ławki rezerwowych, no ale takie europejskie obycie na pewno przyda się Legii grającej w Lidze Konferencji Europy. Jaki to piłkarz? To skrzydłowy przede wszystkim bardzo zwinny, bardzo szybki, dysponujący dobrym przyspieszeniem, który często drybluje. W poprzednim sezonie Bundesligi był w top dziesięć najczęściej dryblujących skrzydłowych w najwyższej klasie rozgrywkowej w Niemczech, no a to oczywiście robi wrażenie. To piłkarz nieco bardziej nastawiony na dośrodkowanie niż uderzenie. W poprzednim sezonie wrzucał dosyć często, pod tym względem był w czołówce wśród skrzydłowych w Bundeslidze i trzeba przyznać, że jego dośrodkowania są całkiem precyzyjne. Potrafi dograć się w punkt obiema nogami i to bez wątpienia jego atut. Nie bez powodu trafia jednak do Ekstraklasy. Tak jak wspomniałem, to zawodnik, który raczej częściej dośrodkowuje niż uderza, no bo uderza dosyć rzadko, a jeśli już to robi, no to ma problemy z tym, aby to były strzały rzeczywiście precyzyjne. Na pewno nie jest to jego atut, podobnie jak praca w defensywie, no bo w poprzednim sezonie był to piłkarz, który bardzo mało w niej pracował. Wśród skrzydłowych, którzy rozegrali ponad tysiąc minut w najwyższej klasie rozgrywkowej w Niemczech w poprzedniej kampanii, notował najmniej pojedynków w obronie. No a jak wiemy, trener Iordănescu od swoich ofensywnych piłkarzy również pracy w defensywie wymaga. Także te elementy gry będzie musiał trochę poprawić, jednakże to zawodnik, którego trochę w Legii Warszawa mi brakowało. Piłkarza szybkiego, który potrafi zrobić różnicę w pojedynkę, który jest w stanie wejść w dribbling, taki pojedynek wygrać, no i tym wykreować sytuację swojej drużynie. Moim zdaniem Legia ma dosyć mało takich zawodników, no a Noah Weisshaupt bez wątpienia takim na poziomie Bundesligi był, więc tym bardziej na poziomie Ekstraklasy powinien te walory pokazywać. A jeśli się sprawdzi, to Legia będzie mogła go wykupić, no a kwota tej transakcji ma nie być odstraszająca, gdyż jak donosi Piotr Koźmiński, ma ona wynosić trzy miliony euro. To jak najbardziej pieniądze w zasięgu Legii Warszawa. Jaką rolę będzie pełnił w Legii Warszawa? No jeśli chodzi o formację cztery trzy trzy, tutaj wątpliwości nie ma. To piłkarz, który najlepiej czuje się na skrzydle, więc może pełnić zarówno rolę lewego skrzydłowego, jak i tego prawego skrzydłowego. Natomiast w formacji trzy pięć dwa mam tutaj pewien problem, aby dopasować go do jakiejś pozycji, no bo to piłkarz, który przede wszystkim bardzo dobrze czuje się w momentach, w których ma dużo przestrzeni, no a tej najwięcej jest na bokach. Natomiast ze względu na jego defensywne defekty wątpię, że trener Iordănescu postawi na niego na wahadle. Także Legię z Niemcem w składzie widzę nieco bardziej w formacji cztery trzy trzy, no a sam transfer oceniam pozytywnie. To piłkarz, który miał jasne atuty na poziomie znacznie wyższym od Ekstraklasy. Ma oczywiście kilka aspektów do poprawy, no ale jeśli się nie wpasuje, to Legia za rok się z nim pożegna, ale jeśli te elementy gry udoskonali, to Legia zyska świetnego skrzydłowego z potencjałem sprzedażowym za uczciwe, być może już w tamtym momencie promocyjne pieniądze. Nieco innym ruchem jest transfer Antonio Čolaka, trzydziestojednoletniego chorwackiego napastnika, który trafił do Legii bez odstępnego, podpisując dwuletni kontrakt. Jest to oczywiście transfer awaryjny w miejsce kontuzjowanego Jean-Pierre'a Nsame, który w meczu z Cracovią zerwał ścięgno Achillesa, no i wypadł na kilka miesięcy. Antonio Colak C V ma bardzo rozbudowane, grał w wielu krajach, między innymi w Niemczech, Chorwacji, Grecji, Szwecji, Szkocji czy Włoszech, a nawet w Polsce. Na sezon czternaście piętnaście był wypożyczony do Lechii Gdańsk, dla której w trzydziestu jeden meczach zdobył dziesięć bramek i zaliczył dwie asysty. Do tego ma w C V tytuł króla strzelców Ligi Chorwackiej, sto czterdzieści cztery trafienia we wszystkich rozgrywkach w całej karierze i czterdzieści jeden spotkań w pucharach, a sporo z nich w samej Lidze Mistrzów. Do tego trzy razy zagrał również dla reprezentacji Chorwacji, także to piłkarz bardzo doświadczony. Ostatni rok spędził w Spezii, w której rozegrał dwadzieścia sześć spotkań na poziomie Serie B, w których zdobył jedną bramkę i zaliczył trzy asysty. No nie są to imponujące liczby, natomiast warto zaznaczyć, że często pełnił rolę zmiennika wchodzącego na same końcówki. Niemniej jednak nie był to udany sezon w jego wykonaniu, po którym Spezię opuścił i co ciekawe miał trafić do Górnika Zabrze, ale na samym finiszu zgłosiła się Legia Warszawa, no i Čolak zagra jednak w nieco innym ekstraklasowym zespole. Zanim przedstawię Wam charakterystykę tego napastnika, to warto zaznaczyć, że jest to piłkarz do odbudowy. Ostatni dobry sezon rozegrał przed dwoma laty, kiedy to dla Rangers na szkockich boiskach zdobył dziewiętnaście bramek, no i później już tak dużo nie strzelał. Natomiast jakie możliwości ma ten piłkarz? No bo oczywiście to jest w tym wszystkim kluczowe. Jak może wyglądać, jeśli się odbuduje? Čolak ma przede wszystkim bardzo dobre warunki fizyczne, mierzy metr osiemdziesiąt osiem, jest napastnikiem postawnym, który dobrze odnajduje się przede wszystkim w polu karnym, co doskonale widać po tej hitmapie z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego oraz mapie strzałów z tamtej kampanii. To napastnik, który uderzał przede wszystkim z pola karnego, ale czynił to w różnorodny sposób. Prawa noga, lewa noga, głowa, wolej, techniczne uderzenie czy też podcinka to dla niego żaden problem. To piłkarz, który jest wielowymiarowy pod kątem wykończenia, a ponadto na przestrzeni lat zwykle bardzo dobrze odnajdywał się w samym polu karnym. Często dochodził do sytuacji strzeleckich. Na przestrzeni lat nie imponował jednak jakąś ponadprzeciętną skutecznością. To był napastnik, który zdobywał dużo bramek, bo wykorzystywał przede wszystkim część sytuacji, które miał. Czasem pod tym względem był na plusie, czasem na minusie, natomiast na ogół strzelał tyle, ile powinien. Warto jednak zaznaczyć, że nie jest to typowy targetman, jak moglibyście twierdzić po dotychczasowym opisie tego napastnika. To piłkarz całkiem mobilny, który potrafi też zejść do rozegrania, potrafi wejść w dribbling, ale warto też zaznaczyć, że z roku na rok robi to raczej coraz rzadziej. Ta tendencja jest spadkowa.
Kiedyś dryblował częściej. Niemniej jednak, mając na uwadze okoliczności, ten transfer jest jak najbardziej w porządku. Nsame wypada na praktycznie całą rundę jesienną. Legia potrzebowała trzeciego napastnika przy grze na trzech frontach, no i trener Iordănescu otrzymał piłkarza, który pasuje profilem do jego modelu gry. W takich sytuacjach awaryjnych można trochę przymknąć oko na to, że to piłkarz, który ma żaden potencjał sprzedażowy, no a warto zaznaczyć, że to zawodnik, który grał w Polsce, mówi po polsku, ma spore doświadczenie, więc aklimatyzacją nie powinien mieć żadnych problemów. Jedyne, do czego ewentualnie można się doczepić, to długość kontraktu, no bo jest to umowa dwuletnia. Myślę, że lepszym rozwiązaniem byłoby jeden plus jeden, a więc kontrakt roczny z opcją przedłużenia, no ale też tutaj można przymknąć na to oko ze względu na to, że przecież czasu nie było na ewentualne negocjacje. Przecież Legia spieszyła się, aby zarejestrować nowych piłkarzy do rozgrywek Ligi Konferencji Europy, więc automatycznie musiała być może przystać na jakieś warunki ze strony agenta czy też piłkarza. No i też oczywiście pytanie, jak Colak poradzi sobie z odbudową, czy odbuduje się po dwóch latach na polskich boiskach, to oczywiście zweryfikuje czas. Niemniej jednak jeszcze jakiś czas temu można było krytykować dział sportowy Legii Warszawa za taką bierność na rynku transferowym, no ale chyba o to obecnie nikt się nie pokusi. Jak widać, czasem warto poczekać, aby później ściągnąć lepszych piłkarzy, no bo moim zdaniem kadra Legii Warszawa obecnie posiada naprawdę bardzo wysoką jakość czysto piłkarską i jest gotowa do gry na trzech frontach pod kątem kadrowym. No a co za tym idzie, rosną też oczekiwania. Jeśli Legia po takim oknie transferowym na samo zakończenie tego sezonu nie powalczy o Mistrzostwo Polski, to będzie to wielkie rozczarowanie, będzie to wręcz porażka. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych mocnych transferów Legii Warszawa. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat zawodników, którzy trafili do stołecznego klubu. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcje oczywiście serdecznie z góry dziękuję. Nie spodziewałem się jeszcze jakiś czas temu, że będę chwalił politykę transferową Legii Warszawa w tym oknie, no ale jeśli mają to być ruchy a la Urbański, Piątkowski czy nawet Weisshaupt, no to nie obrażę się, jeśli będę robił to nieco częściej. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!